Cześć. No dobra. Ten ktoś tam nas poprosił, <laughs> żebyśmy odpowiedziały na piętnaście pytań. Więc zaczynamy. Zostaw to! Jak macie na imię?
Tadeusza i Konekonda.
Nie no, Wiki i Ola. Nie Wiki, ona Ola. Macie jakieś przezwisko, które tylko wasza rodzina używa?
Misiek.
<laughs> Misiu Wiki. No.
A ja nie mam. Bo matka nie chce w domu.
Uprawiacie, trenujecie coś, jeśli tak, to co?
Uprawiam hokeja. Nie hokeja, tylko... Tylko golfa, o.
I piłkę ręczną.
No, golf i piłka ręczna.
Macie chłopaków.
No oczywiście.
Oczywiście.
Sofokles i Bill.
Ja mam, ja mam Billa.
Ja mam Billa. Dobra, to ja mam Sofoklesa.
Czekamy na wakacje. Oła. Co was irytuje? Głupota.
Nasza. Dobra, dalej.
Macie jakieś fobie, jeśli tak, to jakie?
Co to jest?
<laughs> Nie no, jak schodzę po schodach, to się boję, że się wydupczę.
Albo jak ten, jak już tak se fajnie zasypiam, to taki oby, i że tak jeb na dół. <laughs> Że tak dup! Już po tobie. A tu się ręka ruszyła tak naprawdę.
Mm, <laughs> jakiej muzyki słuchacie?
Rock and roll! I metal.
No. Metal, black metal, trash i jakieś tam inne.
No.
Opiszcie siebie w czterech słowach. Pierdolnięte.
Pierdolnięte, suknięte.
<laughs> Suknięte.
Pierdolnięte.
Wredne, miłe, fajne.
Wredne, miłe.
<laughs> Wiem, właśnie myślałam nad tym. Macie więcej kolegów czy koleżanek? Kolegów.
Kolegów i to no. Między innymi. Mięsny jeż, Sofokles, Bill.
<laughs> Nie no, kolegów więcej.
Ten taki Marcinek, co pojechał na wakacje. Dobra, dalej.
Jaki jest wasz ubiór na co dzień? Czarne rurki, czarna bluzka, sweter, czarne trampki.
Dzwony, Twitter, kropki.
<laughs> Nosi, nosisz trampki w minus dziesięć stopniach, jesteś taka gorąca.
Dzwonisz na domofon i uciekasz? Nie jesteś tego chuligana. Dobra, a ja na co dzień dzwony i, <laughs> i sweter w kropki.
Dobra, już ogar.
I do tego kozaki. No, dalej.
Okej, już. Wasze ulubione słowo, które często używacie. Kurwa.
Rozumiesz?
No ale rozumiesz. Y, jakieś śmieszne wydarzenie.
No, no.
Byliśmy w McDonaldzie w Silesii.
Nie, nie. No i tam piliśmy szejki, ja wziąłem truskawkową czekoladowe.
Nie, i siedzieliśmy na, siedzieliśmy na stole, nie?
No i ja tak pociągnęłam rurkę, nie? I tak.
I, i ten, ja naprzeciwko niej i ona wyciągnęła tą słomkę <laughs> i myślałam, że ona to wciągnie.
I on tak.
I ona to dmuchła w moją stronę i ja wyglądałam, jakby ona mnie obrzygała.
Ona miała to na całym ryju.
Wszystko było mokre, nie?
Y, ulubiony kolor czarny, black.
Um,
No teraz będzie myśleć, nie?
purpurowy. <laughs> No dalej.
No to zima, wiosna czy jesień? <laughs> Zima.
Zima.
Nie no, jesień. Kwiaty, czekoladki czy miś?
Nie no, lato. Czekoladki, bo jest dużo wdupiania. <laughs> Nie no, żartuję, miś.
No miś. Miś.
No. To wszystko.
Nara.